Cześć, dzisiaj trzeci odcinek Lalki. Opowiem o bohaterach tego utworu, no i skupię się na charakterystyce tego, tej najważniejszej postaci, czyli Wokulskiego. Zapraszam. I oczywiście nie uda mi się opowiedzieć o wszystkich postaciach, ponieważ w związku z tym, że Lalka jest powieścią wielowątkową, tu tych postaci jest bardzo dużo. Ale jeżeli chcielibyście sobie tych bohaterów pogrupować, to proponuję, byście ułożyli czy zgrupowali ich według klucza takiej przynależności do danego środowiska. Bo ja sobie wyróżniam spośród bohaterów Lalki tych, o których, te warstwy, o których już wcześniej mówiłam, czyli właśnie arystokrację, warstwę mieszczańską czy biedotę miejską, ale można także zwrócić uwagę na przedstawienia chociażby naukowców w Warszawie, Żydów, Niemców czy, czy Polaków. Ogólnie moim zdaniem ten obraz jest trochę stereotypowy, to widać na przykład w tym, jak ukazuje Minclów. Niem- Minclowie jako Niemcy są raczej porządni, dbają o, o to, żeby nauczyć swoich pracowników oszczędzać, o to, by w sklepie niczego nie brakowało i by były te stare, dawne zasady powielane cały czas, żeby wszystko toczyło się wedle ustalonego codziennego rytmu. Żydzi z kolei zostali przedstawieni jako tacy, którzy właśnie gdzieś w swoich działaniach kierują się pieniędzmi, chociażby tak jest pokazywany, pokazywany stary Szlangbaum, a w arystokracji, w której możemy wyróżnić chociażby barona Krzeszowskiego, czy, czy, czy Starskiego wspomnianego przeze mnie, czy chociażby właśnie żonę Krzeszowskiego, czyli Krzeszowską, księcia, czy barona Dalskiego, możemy zauważyć jedną taką charakterystyczną cechę. Niezależnie od tego, że oczywiście jakby ci bohaterowie, którzy są przedstawicielami arystokracji, różnią się pomiędzy sobą, to widać w nich wyraźnie po pierwsze takie przekonanie o swojej wyższości i o tym, że jako arystokraci zajmują ważniejsze miejsce w społeczeństwie, ale po drugie widać w nich taką niechęć do podejmowania roli kierowniczej nad społeczeństwem. I tutaj mogłoby Wam się wydawać, że trochę jakby z tego charakteryzowania arystokracji wymyka się Łęcki, bo wszak to Łęcki w pewnym momencie, kiedy już przepuści cały swój majątek, powie, że teraz należy zbliżyć się do tego mieszczaństwa, bo ono jest przyszłością dla Polski. To jest nieprawda, bo Łęcki, pamiętajcie, nie robi tego z rzeczywistego przekonania, że rolą arystokracji powinno być objęcie tego kierownictwa i przede wszystkim zaopiekowanie się tymi uboższymi, uboższymi ludźmi, ale robi to właściwie tylko z tego powodu, że sam traci pozycję wśród arystokracji i w związku z tym próbuje, próbuje znaleźć sobie ważną rolę właśnie w innej warstwie społecznej. Oprócz tego, tak jak powiedziałam, no mamy tę warstwę mieszczańską i ona jest tutaj bardzo zróżnicowana, bo jednocześnie możemy tutaj wliczyć chociażby warstwę kupców różnego rodzaju, przede wszystkim Wokulskiego, chociaż pojawiały się też na przykład wspomnienia o, o innych kupcach, którym nie podoba się to, w jaki sposób Wokulski prowadzi swoje interesy. Ale możemy tu opowiedzieć też o subiektach czy o innych bohaterach, chociażby studentów, których, o studentach, których w sumie nie za bardzo wiadomo, czy zakwalifikować jeszcze do mieszczaństwa, czy może już do, do biedoty miejskiej.
Jeśli chodzi o pokazywanie biedoty z kolei, to tutaj jedną bardzo charakterystyczną cechą jest to, że ludzie ci nie są w stanie wydźwignąć się bez pomocy i to wyraźnie widać w działalności Wokulskiego. Wystarczy wyciągnięta ręka w kierunku Marianny, czy Wysockiego, czy, czy chociażby Węgiełka, by ci ludzie przy pomocy, czy wykorzystując pomoc Wokulskiego, sami starali się osiągnąć więcej. I jedną z ciekawostek jest to, że Prus w taki sposób pokazuje tych takich najbiedniejszych, tych najprostszych, że oni są przekazicielami, nie wiem, czy to dobrze brzmi, takimi, oni przekazują te najważniejsze takie prawdy życiowe. I nie bez powodu właśnie Wysocki, czyli brat Furmana Wysockiego, ten, który był kolejarzem, kolejarzem, który uratował Wokulskiego, to on jakby będzie go próbował przekonywać, że nie warto popełnić samobójstwa, tylko warto jakby spojrzeć szerzej i, i żyć, i żyć dalej. I oczywiście najważniejszym bohaterem lalki jest Wokulski. W momencie, kiedy rozpoczyna się ta powieść, ma on około czterdziestu sześciu lat i jest kupcem, który właśnie wrócił z Bułgarii z wojny turecko-rosyjskiej. No i już na początku wiemy, że pozostali bohaterowie, zwłaszcza ci pomniejsi, snują różnego rodzaju spekulacje na temat tego, jak Wokulski mógłby dorobić się swojego majątku. I tutaj jest bardzo ciekawe, że jemu zarzuca się handlowanie bronią. Wydaje się jednak, że Prus nie postawiłby w takiej sytuacji swojego bohatera. I bardziej prawdziwe jest to podanie, które mówi o tym, że Wokulski handlował podczas wojny jedzeniem. I tutaj jest jeden bohater, nie pamiętam teraz kto to mówi, ale jeden z takich pomniejszych bohaterów, który wyraża się, po prostu, wyraża się wprost, że jeżeli chleb był pieczony z mąki Wokulskiego, to wiadomo, że ta dostawa była uczciwa i że ten chleb był bardzo dobry. Czyli gdzieś tu pojawiały się sprzeczne informacje na temat tego, jak on dorobił się majątku. Natomiast jak poznajemy go w zasadzie od samego początku, to widzimy go jako człowieka, który jest zdeterminowany do tego, żeby uzyskać to serce Izabeli Łęckiej. I on podejmuje się różnego rodzaju działań, między innymi kupuje weksle Łęckiego, kupuje srebra, kupuje chociażby klacz barona Krzeszowskiego, z którym Izabela jest w konflikcie, czy kamienicę Łęckich. W ten sposób jakby robi coś takiego, co później Łęcka opisze jako osaczanie. Niemniej on tego nie widzi, bo Wokulski po już pierwszym poznaniu Łęckiej, po tym momencie, kiedy po raz pierwszy widzi ją w teatrze, odkrywa, że może zdobyć kobietę, tę kobietę tylko przy pomocy dwóch zabiegów. Pierwszym z nich byłoby odzyskanie tytułu szlacheckiego, natomiast drugim zdobycie takiego majątku, żeby wkraść się do arystokracji. Ale zanim Wokulski stanie się uczestnikiem tych arystokratycznych spotkań, to przejdzie bardzo ciekawą drogę, bo jako młody człowiek najpierw Wokulski pracował w sklepie u Hopfera i pewną sensacją było to, że właśnie subiekt u Hopfera postanawia uczyć się i kształcić i w związku z tym najpierw dostaje się do szkoły przygotowawczej, a następnie do szkoły głównej. Jest taka piękna scena, kiedy Wokulski po raz ostatni opuszcza ten sklep, w którym pracował i wtedy koledzy dla żartu usuwają taką drabinę, którą on miał wyjść z piwnicy No i Wokulski wydźwiga się z tej piwnicy przy pomocy własnych rąk i to ma być właściwie metafora jego życia, że wszystko, co będzie robił Wokulski, będzie mu się udawać tylko przy jakby własnym działaniu, takiej przy jakimś zmożonemu, przy jakimś wzmożonym wysiłku, który musi on włożyć w realizację jakiegokolwiek celu. W momencie, kiedy Wokulski był w szkole przygotowawczej, a następnie w szkole głównej, to nas, jakby pojawiał się coraz takie wyraźniejsze nastroje wskazujące na to, że odbędzie się powstanie i sam Wokulski opuszcza szkołę główną i bierze udział w tym powstaniu. Prus nie mówi o tym wprost, mówi coś o zawierusze dziejowej i o tym, że na skutek tego kolejne siedem lat Wokulski spędził w Irkucku. I tam, oprócz tego, że był na zesłaniu, to miał możliwość kształcenia się i sam mówi o tym, że nie dość, że się kształcił, to przebywał z jednymi z, naj, z jednymi z najważniejszych ludzi tamtego okresu, jakimiś arystokratami, dowódcami w takim prześwietnym towarzystwie. Niemniej po siedmiu latach Wokulski wraca z Irkucka do Warszawy z kwotą sześciuset rubli w kieszeni i okazuje się, że nikt go nie chce zatrudnić, bo z jednej strony subiekci uważają, że on już nie pasuje do nich, a z drugiej strony naukowcy nie traktują go poważnie. No i w ciągu pół roku Wokulski znowu jest na lodzie, nie ma żadnych pieniędzy i właściwie no, nie ma z czego żyć. W związku z tym nieocenioną pomoc ofiaruje mu jego przyjaciel Rzecki, który załatwia mu pracę w sklepie Mincla i już po śmierci właśnie tego bohatera Wokulski staje się narzeczonym, a następnie mężem Małgorzaty Mincel. Sam Wokulski przyznawał, że ten czyn był spowodowany tylko tym, że musiał wydźwignąć się z tej trudnej sytuacji finansowej, to znaczy, że podyktowane to było głównie tą skrajną nędzą, w, w której się, w której się znajdował. Niemniej to pięcioletnie małżeństwo, o ile nie było udane, to ze strony Wokulskiego było raczej takim, charakteryzowało się prawdziwym oddaniem. Bowiem mimo tego, że Wokulski nie kochał Małgorzaty, a czasami jakby widać było, nawet Rzecki opowiada takie sceny, gdzie on aż wręcz prawie że ucieka od tej Małgorzaty, od tych jej nagłych, od jej nagłego przypływu uczuć. Ale ważniejsze jest to, że starał się być dobrym mężem, to znaczy chodził z Małgorzatą do kościoła, wspólnie chodzili na spacery, a także organizował dla niej spotkania dla jej przyjaciół. Kiedy po pięciu latach Małgorzata umiera, właśnie już mówiłam wcześniej, nie wiemy dokładnie, w jakich okolicznościach to się wydarzyło, ale kiedy umiera, to Wokulski pada, wpada w coś takiego w rodzaju letargu czy depresji i z tego letargu czy depresji wyprowadza go dopiero ten moment, kiedy widzi Łęcką w teatrze. Rzecki wtedy radzi mu to, żeby udał się do teatru, żeby na chwilę oderwać się od tych takich trudnych myśli. No i w trakcie tej, tej wizyty widzi Łęcką, która potem stanie się, stanie się jego obsesją. No to wiemy już, dlaczego Wokulski był na wojnie rosyjsko-tureckiej, więc widzimy bohatera, który wraca do Warszawy. Tak jak powiedziałam, widzimy, że swoim działaniem próbuje zbliżyć się do Łęckiej. W pewnym momencie nawet już odbywa się to spotkanie, takie pierwsze zapoznawcze. Wokulski idzie na kolację do Łęckiej. Szczególnie polecam Wam ten fragment i tą śmieszną anegdotkę na temat tego, w jaki sposób powinno się jeść ryby.
I wydaje się, że te konsekwentne działania sprawiały, że, Wokul- że Łęcka coraz przychylniej patrzy na Wokulskiego. I są nawet takie momenty, gdzie ona zaczyna sobie już powoli wyobrażać go jako przyjaciela, jako powiernika sekretów i dopiero ten epizod w Zasławiu, o którym już troszeczkę powiedziałam, ten taki bardzo arkadyjski element, czy taki arkadyjski motyw, który zawarty został w tym utworze, ten element z historii bohatera, kiedy spędza on kilka tygodni w Zasławiu właśnie w towarzystwie Izabeli Łęckiej, sprawia, że w, w przeciągu krótkiego czasu zakochani się zaręczają. Do, jednak warto o tym powiedzieć, że sam Wokulski no, nie jest szczęśliwym narzeczonym, bo właściwie od samego początku okazuje się, że Łęcka trochę inaczej widzi małżeństwo niż on. To znaczy pomimo tego, że on gdzieś wyobrażał sobie tę kobietę jako idealną, jako taką, której jeżeli uda mu się zdobyć jej serce, że będzie mu ona wierna, no to Łęcka zgadza się na małżeństwo, ale tylko przy zachowaniu wszystkich przywilejów panny, czyli uważa, że będzie miała prawo, będzie miała prawo spotykać się z innymi mężczyznami, będzie miała prawo wieść życie towarzyskie, o czym chociażby mówi swojej takiej przyjaciółce, powierniczce Wąsowskiej. Cały ten wątek miłości pomiędzy Wokulskim a Łęcką kończy się w momencie wyjazdu Łęckiej, jej ojca Starskiego i Wokulskiego do ciotki Izabeli, która znajduje się w trudnym stanie zdrowotnym i w związku z tym bohaterowie wybierają się w podróż pociągiem, by, by ją odwiedzić. No i tutaj w trakcie tej podróży Wokulski podsłuchuje rozmowę pomiędzy Łęcką a Starskim, z której dowiaduje się, że w trakcie miłosnego zbliżenia kochanków został zgubiony metal, który znajdował się w medaliku Łęckiej i ten metal podarował jej Wokulski w prezencie zaręczynowym. To jest dla niego jednoznacznym dowodem na to, że, że Łęcka go zdradza i też dodatkowo po raz kolejny pokazuje się ta negatywna cecha Łęckiej, która dalej przypuszcza, że Wokulski nie zna angielskiego i w związku z tym bez żadnej jakby żenady, bez żadnych jakichś problemów, bez jakiegoś takiego poczucia, że zachowuje się niewłaściwie w jego towarzystwie, rozmawia z innym bohaterem, z innym bohaterem o nim. To powoduje, że Wokulski wychodzi z tego pociągu, wymawiając się jakimś pilnym telegramem, który otrzymał z Warszawy, no i postanawia wrócić do Warszawy. Idzie wzdłuż torów drogą powrotną i wtedy, kiedy przejeżdża pociąg, wpada na taki pomysł, by popełnić samobójstwo i jak wspomniałam wcześniej, ratuje go z tego wszystkiego brat Furmana Wysockiego, któremu, brat Furmana Wysockiego, któremu Wokulski załatwił pracę na stacji w Skierniewicach. W zakończeniu losów bohatera, już potem jak Wysocki ratuje go spod kół pociągu, widzimy przede wszystkim Wokulskiego jako człowieka załamanego życiem. I nie tylko tym, że skończyła się ta jego mrzonka na temat Izabeli Łęckiej, już nie może dłużej idealizować kobiety, którą kocha, ale także dlatego, że odkrywa, że w zasadzie jest człowiekiem, którego przez całe życie dokładnie spotyka, spotykało dokładnie to samo. Czyli niezależnie od tego, jak próbował się wznieść ponad to, co życie mu ofiarowało, to za każdym razem pokazywano mu, gdzie jest jego właściwe miejsce. I pomimo tego, że Wokulski już nie musi sprzedawać sklepu, nie musi też rezygnować ze spółki handlowej, bo przecież miała być to umowa pomiędzy nim a Łęcką, że porzuci sklep, bo wszak kobieta nie chciała być żoną kupca, no to robi to, rozważając jednocześnie, gdzie pokierować, gdzie pokierować się dalej, jakie wybrać, jakie wybrać drogę, jakby którą powinien dalej kroczyć. I tutaj Wokulski momentami myśli o tym, czy by nie skierować swój wzrok na naukę i wtedy nawet kupuje sprzęt naukowy, wraca do domu i prowadzi takie dziecięce eksperymenty, ale też na przykład literatura prowadzi go do takiego myślenia i chociażby do porównywania się z Don Kichotem. I wtedy Wokulski odkrywa, że o tyle Don Kichot był od niego szczęśliwszy, że do końca życia żył w świecie swojej ułudy i dopiero przed śmiercią zdał sobie sprawę, że ta ułuda nie jest prawdą. I ten typ odczytania utworów literackich właśnie kojarzy nam się bardzo mocno z tymi pesymistycznymi uczuciami, które dręczą tego bohatera, bo wielokrotnie pojawia się u niego takie przemyślenie i o tym mówi też Rzecki, że Wokulski właściwie jedyną możliwością rozwiązania jego losu byłoby samobójstwo, w którym zatarłby po sobie wszelki ślad. I gdzieś do końca tego utworu, tak jak powiedziałam, w związku z tym, że mamy zakończenie otwarte, no to nie wiemy, w jaki sposób ostatecznie te losy bohatera się zakończyły. Ale w zależności od tego, jak odbieracie bohatera ze względu na jego charakterystykę, takie zakończenie tych losów wybierzecie. I o tym powiem już za chwilę. Na rozstrzygnięcie tego, czy Wokulski jest pozytywistą, czy romantykiem, musicie poczekać do kolejnego odcinka, już ostatniego, czwartego odcinka Lalki, w którym opowiem oprócz tego także o charakterystyce Łęckiej i Rzeckiego. Zapraszam zatem na odcinek czwarty, a Was zachęcam do subskrybowania kanału. Do usłyszenia.